Dzień dobry Państwu. Jak co roku obchodziliśmy hucznie kolejną rocznicę Powstania Styczniowego tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. I jak co roku powstanie to, zresztą jak i część innych powstań, wzbudza w Polsce wielkie kontrowersje, aczkolwiek o kontrowersjach tych niewiele dowiemy się w rządowej telewizji, która całkowicie tradycję powstańczą popiera. Warto jednak zwrócić uwagę, że wszystkie polskie powstania były powstaniami nieudanymi, a jedyne, które było powstaniem udanym, to znaczy powstanie wielkopolskie, po części powiedzmy jeszcze powstanie śląskie, nie są tymi, które ogniskują na sobie uwagę historyków występujących w mediach, podobnie jak i dziennikarzy. Powód jest prosty. Polacy nie czczą i nigdy nie czcili powstań wygranych. Czczono zawsze powstania przegrane. Te sromotnie przegrane, widząc w nich przejaw patriotyzmu, oddania dla ojczyzny, poświęcenia. Warto w związku z czym zastanowić się nad pytaniem, czy patrioci polscy, którzy wszczynali te kolejne nieudane powstania w dziewiętnastym wieku i w dwudziestym też, powstanie, rewolucja tysiąc dziewięćset piątego roku, rzeczywiście byli dobrymi patriotami. Przyznam się szczerze, że ja nigdy ze słowem patriotyzm się nie utożsamiałem i nie uważałem się za patriotę. To wynika przede wszystkim z mojego wykształcenia i zainteresowań naukowych. Patrioci mnie osobiście kojarzą się głównie z francuskimi jakobinami i patriota to jest dla mnie ktoś, kto stoi i patrzy na turlającą się głowę zgilotynowanego Ludwika szesnastego, dlatego że to właśnie ci radykałowie francuscy, powiedzmy wprost, ekstremiści polityczni, rewolucjoniści sami ogłosili się mianem patriotów. Patrioci w związku z czym kojarzą się dla mnie z rewolucjonistami, wolnomularzami, zawziętymi antyklerykałami. Nie jest to moja tradycja polityczna. W Polsce patriotyzm pojawił się jako pewien odprysk, zresztą za pomocą głównie nici wolnomularskich i karbonariuszy, pojawił się jako odprysk rewolucyjnej idei, która przyszła z zachodu. Polscy rewolucjoniści dziewiętnastego wieku i dwudziestego zawsze uważali się za patriotów, przygotowując kolejne wystąpienia rewolucyjne przeciwko Rosji. Byli z jednej strony patriotami, ponieważ walczyli o Polskę, z drugiej strony byli patriotami w tym znaczeniu jakobińskim i wolnomularskim, ponieważ walczyli o postępową republikę przeciwko reakcyjnej Rosji i reakcyjnemu caratowi. Warto się jednak zastanowić nad tym, czy ci wszyscy patrioci, którzy wtedy walczyli, wielu z nich rzeczywiście oddało życie, tak naprawdę działali na korzyść Polski. O cóż mi chodzi? W tysiąc osiemset trzydziestym roku, kiedy zaczęło się powstanie listopadowe, Królestwo Polskie powstało na Kongresie Wiedeńskim, jakkolwiek nie było duże, posiadało własny rząd, własną armię, własnego króla, którym był car Rosji, było w związku z czym połączone unią personalną, czy jak część historyków prawa unią realną z Rosją, posiadało własną polską administrację, posiadało polską własną armię, posiadało polską monetę. W wyniku tego powstania, które wywołało garść radykałów, nie zawaham się powiedzieć ekstremistów politycznych, a które zaczęło się od wymordowania kilku polskich generałów, którzy nie chcieli na, na czele tej infantylnej zabawy stanąć. Powstanie to doprowadziło do klęski Królestwa Polskiego i do zadania polskości takich strat, jakich nie zadali zaborcy. Utraty odrębnej państwowości, utraty rządu własnego, utratu, utraty armii, utraty administracji. Przyszła pierwsza fala rusyfikacji. Zwróćmy uwagę, że w okresie tej pierwszej rusyfikacji, yy, wtedy kiedy yy, w czasie Nocy Paskiewiczowskiej, yy, jest to okres, w którym w Królestwie Polskim panował jako taki spokój i rozwijał się handel i gospodarka. Ludzie budowali domy, powstawały nowe drogi, powstawały szkoły. I cóż się wtedy działo? Mianowicie przyszła grupa patriotów, która stwierdziła, że wszystko to trzeba puścić z dymem, rozwalić i zrobić kolejne powstanie. To się stało w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim, kiedy to grupka radykałów, zwących się patriotami, zrobiła powstanie. Skutek tego był taki, że Polska utraciła wszystkie skutki reform margrabiego Wielopolskiego z początku lat sześćdziesiątych, a mianowicie utraciła polskie szkoły i polską administrację. Utraciła różnego rodzaju swobody o charakterze gospodarczym. Z reform Wielopolskiego paradoksalnie jedyną, która się ostała, była reforma o równouprawnieniu Żydów. I wtedy, kiedy kolejne powstanie się nie udało, kiedy spalono masę polskich domów, kiedy tysiące ludzi, najlepszych polskich ludzi, ziemian, inteligencji, albo poszło na emigrację, albo trafiło gdzieś tam na Syberię yy, i do kamieniołomów na Syberii, to wtedy ogłoszono nam, że to jest przejaw patriotyzmu. I ci, którzy zrobili tą katastrofę, byli patriotami. Ci, którzy powiedzieli, że nie chcą brać udziału w tej katastrofie, ochrzczono ich mianem zdrajców. Nonsens i szaleństwo było tak wielkie, że powstanie, które zrobiła grupka ekstremistów zwanych czerwonymi, yy, powinno po prostu było upaść sobie spokojnie. Potraktowano by je prawdopodobnie jako sprzeciw wobec branki z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, która po dwóch miesiącach by się zakończyła. Problem polega na tym, że steroryzowani moralnie i psychicznie przez tak zwanych patriotów, ziemianie polscy skupieni w obozie białych do tego powstania weszli.
Z powodów dla mnie politycznie kompletnie niezrozumiałych i irracjonalnych, zamiast pozwolić zginąć tej ruchawce, przemienili je w regularne powstanie, które trwało w niektórych regionach nawet dwa lata. Po powstaniu tym Królestwo Polskie utraciło wszystko, co miało do tej pory. Mianowicie wynik reform Aleksandra Wielopolskiego. Polskie szkoły, polską administrację, autonomię. Przyszła okres, kiedy następuje gwałtowna rusyfikacja, centralizacja i rządy militarne na terenie Królestwa Polskiego. I teraz się pojawia pytanie, czy dlaczego my Polacy, i tak nam się to przedstawia cały czas, uważamy za największych patriotów tych, którzy najwięcej zadali polskości największe straty, najwięcej zniszczyli, z powodu których rebelii ileś tysięcy najlepszych Polaków zginęło lub poszło na Syberię lub musiało uciec za granicę. Dlaczego za najlepszych patriotów uważamy tych, przez których spalono tysiące polskich dworków i tysiące polskich domów? Dlaczego za najlepszych patriotów uważamy tych, przez których straciliśmy autonomię odebraną nam po nieudanym powstaniu styczniowym? Aleksander Margrabia Wielopolski mawiał, że z Polakami, że dla Polaków można zrobić wiele, z Polakami nigdy. I niestety coś takiego jest. Zakończę to stwierdzeniem, że, i to tak ku refleksji, że największym nieszczęściem polskości w dziewiętnastym wieku byli patrioci. To oni byli najgorszymi wrogami obiektywnymi Polski. Panie Boże, ochroń nas w związku z czym przed polskimi patriotami. Przed wrogami zewnętrznymi obronimy się sami. Dziękuję.